Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale TNET. Dzisiaj kontynuacja rubryki Mainnet. Opowiem Wam o projekcie Polygon Z K E V M, dlaczego jest wart Waszej uwagi, co tam można porobić. Nie przedłużając, jak zawsze wszystkie potrzebne linki będą pod filmem. Nie zapomnijcie wstawić lajka, zasubskrybować. Jestem Wam bardzo wdzięczny za każdą aktywność. A my zaczynamy. dwunastego czerwca Polygon Z K E V M napisali takiego tweeta, coś w stylu takiego krótkiego roadmapu, będą wprowadzali nas w swój projekt i tutaj, jak widzicie, jest napisany token. My z Wami o tym krótko rozmawialiśmy na Telegramie. Ja nie pamiętam, czy mówiłem, że raczej był snapshot, czy nie, ale przeanalizując ostatnią sytuację, ja zrozumiałem, że w Polygon Z K E V M na pewno nie było jeszcze snapshota, dlatego mamy czas podziałać. I tutaj, jak widzicie, jest napisane, że w lipcu będzie token, to oznacza, że oni opowiedzą nam pewne, do czego token będzie służył, może jakąś tokenomikę nam pokażą, ale snapshota na pewno jeszcze nie było. I zaraz wytłumaczę Wam dlaczego. Jeżeli wejdziemy na Dune, to zobaczymy, że obecny T V L Polygon Z K E V M jest czterdzieści dwa miliony dolarów. Jeżeli porównamy do Arbitrum, który rozdał dropa w marcu, to zobaczymy, że powiedzmy ten snap, jeżeli pamiętacie, kto dostał, był szóstego lutego, to T V L Arbitruma był trzydzieści razy większy, a ogłosili snapa w marcu, to tam w ogóle czterdzieści razy większy był. Dlatego żadnych snapshotów na Polygon Z K E V M jeszcze nie było. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, jeżeli zobaczymy na tej Dune, to tutaj są użytkownicy codziennie i zo-, możemy zobaczyć, że tutaj obecnie jest, powiedzmy, że depozyty i wypłaty z tej sieci robią tysiąc dwieście osób dziennie, dwa tysiące. To jest to w ogóle nic. Tą sieć jeszcze nikt nie użytkowuje, dlatego ona dopiero się rozwija i snapshota tu na pewno nie było. Jeszcze krótko opowiem, czym jest Polygon Z K E V M. Jeżeli ktoś nie wie, no to jest powiedzmy taki layer dwa, layer trzy, bo to jest od deweloperów Polygonu. Uzbierali czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Polygon ma tokena Matic, a Polygon Z K E V M będzie miał Ethereum. Będzie normalnie działał jak każdy layer dwa w sieci Ethereum. Jak już wspominałem, uzbierali czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów, cztery i pół razy więcej niż Arbitrum, dlatego na pewno warto działać. No i opowiedziałem Wam generalnie, dlaczego moim zdaniem snapshota jeszcze nie było. Jeżeli nie zwracaliście uwagi, czy zobaczyliście tego tweeta i stwierdziliście, że już za późno, to nie, nie jest za późno, można śmiało tutaj działać. I zaraz Wam pokażę, jakie aktywności na przykład ja tu robię. Wchodzimy na Orbiter Finance, nasz bridge, zapewne go często używacie.
Wybieramy dwie sieci. Ja będę przerzucał z Arbitrum w Polygon Z K E V M. Minimalna ilość Ethereum, które trzeba przerzucić, to zero przecinek zero pięć. Mniej nie da się przerzucić. Widzicie, nie, nie przychodzi. Ja przerzucę zero przecinek jeden. Send. Przerzucamy Ethereum, jak już wspominałem, to jest token na prowizję w sieci Z K E V M. Ja czekać nie będę, aż się przerzuci. Transakcja przejdzie w ciągu kilku minut. Ja pieniądze mam, dlatego przechodzę do kolejnej rzeczy. Wchodzę na QuickSwap, podłączam portfel. Tutaj już mam podłączony, wybieram sieć Polygon Z K E V M, Switch. Już jak widzicie, tokeny przyszły. Wybieram U S D C i wezmę powiedzmy dziesięć dolarów. Swap, confirm, confirm. Udało się, zrobiliśmy swapa. Wchodzimy na Pulse, można dodać płynność. Ja wezmę Ethereum, U S D C. Wybieramy, ile chcemy dodać, to będzie niżej. Ja wezmę zero zero jeden, trzy dolary. Naciskamy Approve. Wstawię max, next, approve. Wezmę tutaj teraz approve. Max, next, approve. Naciskam preview, confirm. Potwierdzamy transakcję. Udało się. Jeżeli nie chcecie dodawać płynności, moim zdaniem to nie jest obowiązkowo. Ja dodaję. Idziemy dalej. Kolejny projekt to jest Antfarm. Podłączamy nasz portfel. Next, Connect. Wybieramy Ethereum znowu. Tutaj weźmiemy A T F zero przecinek zero zero jeden. Swap. Confirm. Udało się, zrobiliśmy kolejnego swapa. I ostatni projekt, w którym ja coś robię, to jest Zonic N F T Marketplace. Tutaj kupię z Wami N F T, metamask, Next Connect, Explore i znajdziemy jakąś tanią kolekcję. O, na przykład tą.
dwadzieścia osiem centów. Buy. Potwierdzamy. Wszystko się udało. Kupiliśmy N F T. Można od razu wystawić na sprzedaż, ale ja to będę robił troszkę później. Jak już na początku filmu mówiłem, projekt zdecydowanie jest wart uwagi. czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów uzbierali. Pieniądze mają, token też będzie. Dlatego polecam działać. A na tym film się kończy. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam w komentarze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.